Mamo, nudzi mi się.
Mamy cały dzień dla siebie. Co byś chciała porobić?
Może pojechać do Ameryki, do Afryki, do Nowego Jorku na pokaz mody. Może pobiegamy z zebrami i pojeździmy na słoniach afrykańskich, które się kąpią w sawannach.
Oj, córeczko, ty się chyba za dużo filmów naoglądałaś. A może zrobimy coś bardziej przyziemnego? Pogramy w planszówki?
Dobra, bo na tą sawannę to za daleko. Może być.
To dalej, nie ma co czekać, idziemy grać. Gabi, a może zagramy w tą grę?
Nie, w tą zawsze wygrywam.
A może w tą grę?
Nie, to jest dla dzieciaków. A może w tą?
W tą grę zawsze gramy z tatą, ja go zawsze ogrywam, teraz taty nie ma. Gra jest bez sensu. Ale wiesz co? Może zrobimy własną grę.
Co? Nie da się, mama, nie da się zrobić własnej gry planszowej.
Da się, ja Ci zaraz pokażę jak. Pewnie zastanawiacie się, jak ja to zrobiłam. Początki zawsze są trudne, ale w tym przypadku nauka jest bardzo szybka. Zajrzałam na stronę koduj.gov.pl i zobaczyłam przykładowe gry offline. Zainspirowało mnie to, że każdą z nich można zmodyfikować, więc postanowiłam spróbować. Razem z Gabi z kolorowych papierków stworzyłyśmy planszę. Dosyć prostą. Celem naszej gry jest dotarcie do mety w jak najmniejszej ilości ruchów. Na polach specjalnych teleportujemy się lub zbieramy dodatkowe punkty ujemne, dzięki czemu mamy większą szansę na wygraną. Pomysły na tę i inne zabawy znajdziecie na koduj.gov.pl. A październik jest najlepszym czasem na naukę programowania, bo od 10 października trwa Europejski Tydzień Kodowania 2020, czyli CodeWeek. Każdy z nas, naprawdę każdy, może nie tylko wziąć w nim udział, ale również zostać organizatorem i stworzyć swoje własne wydarzenie, które zostanie naniesione na mapę CodeWeek. Nieważne, czy jesteś nauczycielem, pasjonatem informatyki czy lokalnym aktywistą. Twoje wydarzenie może polegać na czym tylko chcesz. Ważne, aby poszerzać wiedzę jego uczestników związaną z programowaniem, logicznym myśleniem czy umiejętnościami cyfrowymi. Warto zgłaszać inicjatywy, w tym inicjatywy online, bo dla ich organizatorów przewidziany jest konkurs. Zachęcamy do tworzenia własnych gier, wymyślania własnych zasad, ale także do modyfikowania i przerabiania gier, które macie już w domu.
Zajrzyjcie na stronę koduj.gov.pl i dowiedzcie się więcej.